Yo, hej, cześć, siemanko, ja jestem BezBet, a to jest kolejny odcinek z Forza. Ach, ten super start, co nie? Nie no, dobra, tak normalnie. Siemaneczko, ja jestem BezBet, a to jest kolejny odcinek z Forza Horizon 5, gdzie najpierw tuningujemy, a potem testujemy wybrany samochód. I wydaje mi się, że jednak samochód jest dalej troszeczkę za głośny i damy sobie, o, coś takiego. Myślę, że będzie git. O, jest naprawdę teraz cicho, ale ja muszę się skupić na tym, co mówię. I tak, ogólnie... Dobra, super, to jest naprawdę udany start moim zdaniem. I tak, chciałem powiedzieć, że mamy dwie japońskie legendy. Mamy Nissana R34 i Supra MK4 na karku, czyli po prostu już zrobiliśmy obydwa te samochody. Ale brakuje trzeciej legendy, którą jest Mazda RX-7. Oj, dlatego <clears throat> ten samochód dzisiaj właśnie będziemy robić. Będziemy tuningować i testować. Ogólnie ja Mazda RX-7 już mam. Mazda nie, czekaj, Mazda to będzie... Ja się nie znam na alfabecie. Tutaj mamy Mazdę. Tutaj mamy RX-7 z 1997 albo Sprint R-Type i akurat na potrzeby odcinka weźmiemy sobie to. Ona ma mniej koni, ale jest, uwierzcie mi, jest lepsza. Dlatego też zakupimy nową, żeby wam pokazać wszystko co i jak. I to była Mazda, dokładnie ta. Nie rzadka, tylko zwykła. Nie Sprint R-Type, tylko właśnie RX-7. Nie pamiętam za ile ona szła, ale tutaj się tego dowiemy. Co my możemy sobie zrobić? Samochodzik możemy zrobić jakiegoś japońskiego gruzowoza z dodatkiem anime. Czemu by nie? Komu to będzie przeszkadzać, co nie? Komu to będzie przeszkadzać? <laughs> Nie no. No tak, 35 tysięcy. Szczerze, myślałem, że będzie trochę droższy. Zapomniałem, bo ja chyba kupowałem w dzień, może nie tyle co w dzień premiery, ale w pierwszym tygodniu grania kupowałem dopiero Mazdę RX-7 i no po prostu zapomniałem, ile ona kosztowała. Więc tak, mamy naszą piękną Mazdunię. I na chwilę obecną będziemy ją tuningować. I co my chcieliśmy zrobić? No przede wszystkim zostawiamy tutaj stokowy silnik. Możemy dać V8, możemy dać Turbo Rally i możemy dać 4 Rotor.
Ale tego właśnie nie dajemy, tylko dajemy nasz zwykły silnik Wankla. Przede wszystkim wydaje mi się, że ten samochód zmienimy sobie na all-wheel drive. Dam oczywiście turbosprężarkę i możemy dać poszerzenie. Możemy dać takie agresywne z tymi wycinkami tutaj, ale to nie wygląda moim zdaniem ładnie. To naprawdę jest szpetne moim zdaniem, szczególnie z tym, że tutaj to tak nawet ładnie wygląda, a jak już damy to, to po prostu nie. Jak damy to, no to niby jest ok, ale też dużo rzeczy traci, chociaż że to poszerzenie nie jest takie złe. Damy sobie tak profilaktycznie. Damy też jakiś spoiler może. Możemy dać od razu ten największy, ale ja bym jednak dał tą lotkę, bo lotka, moim zdaniem lotka to jest coś, co po prostu pięknie wygląda. Nieważne w jakim samochodzie, to po prostu wygląda pięknie. Opony wyścigowe. Poszerzymy sobie, mam nadzieję, że będzie widać. Mamy koło odtąd i ono idzie do tego miejsca tutaj. Ja sobie tutaj palcem zaznaczę teraz. Damy maksymalne i dobra, od tego miejsca poszerzyło nam się tutaj, więc to jest grube poszerzenie. I z tyłu będzie to samo, mamy odtąd dotąd. I stąd zrobiło nam się tutaj taki no troszeczkę już mniejszy przeskok, ale dalej przeskok. I co my możemy tutaj sobie dać? Ze startu ma być lepszy, czy z przyspieszenia? A ze startu. Zrobimy startową rakietę. Wyścigowy mechanizm. Wydamy i no tak, jak już możecie się domyślić, ten samochód będzie pod wyścig. Będzie on w pełni zrobiony. Postaramy się, aby się nie ślizgał tak jak <laughs> tak może się wydawać. Tylko zrobimy go no, trochę mniej ślizgaczem niż to było w przypadku Supry, bo Supra to jednak, z tego co pamiętam, to nieźle się ślizga. Przykre jest to, że mimo tego, że niby tutaj są dwa wydechy, tu jest jakiś jeden taki grubszy, a tutaj jest torpeda, to dalej się nie zmienia, tutaj są dwa wydechy. Według mnie to powinni akurat zmienić. Jo, ale to fajna różnica jest.
Dobra, damy sobie to. Silnik Wankla z turbiną. Czemu by nie? Czemu by nie? I dobra, w teorii mamy w pełni ulepszony. A, zresztą możemy tutaj sobie zobaczyć. Idź do... Nie, przepraszam. Jak się zakupywało? Pokaż koszyk. Kupi... O, dobra, tak. Z 261 koni mamy 590. Waga też zmalała. I przeciążenie boczne. To akurat nie wiem, co to znaczy, ale z klasy B na klasę S2. Potężny samochód. Potężny samochód. Przez to, że jest to samochód do wyścigu, to właśnie nie będzie się tak ślizgać. Ale w tym momencie chciałbym tylko już zwiększyć trochę dźwięk. Nie tak dużo, ale... Dobra, mamy naszą Mazdunię. Damy sobie tą geometrię, zmniejszymy ją na maksa. Ja strasznie lubię, jak jest negatyw w samochodzie. A w przełożeniu damy no ją pod prędkość, tak jak mówiłem, pierwszy bieg będzie petardą, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i tak już nie dojedziemy, i dziewiąty. Takie jakieś tam randomowe biegi. Nie podoba mi się ten bieg, tak szczerze. Okej. Zobaczymy teraz, co to będzie. O Jezus. Nie, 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 nie. W Maździe nie można robić czegoś takiego. Przyspieszenie jest git, ale trzeba dać mniejsze biegi zdecydowanie. O Jezus, nie to chciałem zrobić. Co? Po co ja to zrobiłem? Po co ja to tykałem w ogóle? Kurde, chodź tu. Coraz mniejsze biegi daję, nie tak to miało wyglądać. Okej. Zobaczymy. Ta konfiguracja wydaje się dobra, dlatego też z tą konfiguracją ruszymy sobie tutaj.
<clears throat> W ogóle przepraszam, jakby mówił jakoś tak cicho czy coś, ale jest po prostu późno w nocy, a ludzie też tutaj śpią, więc proszę się o to nie przypierdzielać czy coś. A w nocy mi się po prostu lepiej nagrywa, więc stwierdziłem, że nagram teraz filmik, ale chyba nie słychać mi jakoś tak tragicznie, tak szczerze, w sensie wydaje mi się, że nie będzie jakaś różnica, w sensie, no, pierwszy bieg 80 na godzinę. Cały czas jedziemy na 9000 obrotu. 8, 9, nie? Delikatny posłuch turbo jest, ale naprawdę delikatny. Co to są za dźwięki? Ty, do tej gry dodali normalnie nowe dźwięki. Ojej, tu troszeczkę spartoczyłem, ale nie powinno być tak źle, bo za chwilę będziemy zjeżdżać z tej magicznej górki, gdzie nam doda speeda. I mam nadzieję, że do tego czasu już będziemy mieli maksymalną prędkość. A właśnie, nie obstawiłem, ile ten samochód pojedzie. No niestety teraz już za bardzo, jakbym chciał obstawić, to bym raczej zgadł i zgaduję, że 145 pojedzie. Tutaj z górki. No. 149. Może byłoby 150. Kurna, <laughs> może byłoby 350. Ale wolałem nie ryzykować wjazdem w trawę. Tylko sobie no, na spokojnie. Ej, czy to jest pod drift? Nie, nie, to się w ogóle nie ślizga. Ale dobra. Znaczy, teraz to się ślizgać ślizga, bo jest deszcz. Ale bez deszczu to to auto nie dałoby rady. Nie. Ale na deszczu to się naprawdę bardzo ładnie ślizga. O, gościu chyba Suprą jechał, o ile się nie mylę. Ale ciul to, dobra. Ogólnie tutaj prawie dobiega film do samego końca, ale wy jeszcze zostańcie. Możecie zostawić łapkę w górę i subika na kanale za ten content, bo na pewno będzie go więcej. A w roku 2022, czyli w tym, którym jesteśmy dosłownie aktualnie, planuję na przyszłość więcej streamów robić i ogólnie w ogóle jakikolwiek streamy, bo 2021 był słaby, jeżeli chodzi o streamy. Ale tak, nie chodzi mi tutaj, żeby dawać jakieś info, po prostu standardowo. Na koniec odcinka jedziemy tą trasą, tą i kończymy gdzieś tutaj, ale bez mojego komentaru, czyli ja siedzę cicho i wy słuchacie po prostu dźwięku silnika. Dlatego ja wam jeszcze podgłośniam tutaj giereczkę, żebyście mogli dobrze usłyszeć silnik. No i co? Jak już mówiłem, zostawcie łapkę czy subika na kanale. A ja już z wami się żegnam, także trzymajcie się, cześć!